Energetyczne wskazówki, część 10. Dar kotwiczenia energii wzniesienia. Kochani, czas rozpocząć nową serię. 10. odcinek to tak naprawdę pierwszy, bo jeden jest początkiem. I tak sobie właśnie pomyślałam, że opowiem Wam o darach. W związku z tym kilka następnych wskazówek będzie właśnie dotyczyło talentów i umiejętności. Zaczniemy od daru kotwiczenia energii wzniesienia. Jest to bardzo ważny dar, szczególnie w obliczu zdarzeń, które aktualnie zachodzą na Ziemi. Proces wznoszenia się energetycznego planety był hamowany i niejednokrotnie podejmowane były próby jego zatrzymania. O co chodzi w tym procesie? Kochani, nasza planeta jest żywą istotą i jako taka posiada również świadomość, w której dominującym pierwiastkiem jest żeński. Mama Gaja, Ziemia, planeta. To wszystko określenia, które przedstawiają ją z pozycji energii kobiecej. Dlatego właśnie nigdy nie było z jej strony sprzeciwu, by różne gatunki rozwijały się, doskonaliły swoje ubogie formy fizyczne i posuwały się w kierunku ewolucji, w tym również energetycznej. Ziemia została wyposażona w nieskończone źródło energii. Jest nim centralny kryształ, który w wyniku połączenia z czakramami, czyli miejscami mocy, przekazuje energię z kosmosu do wnętrza Ziemi, ale też z jej serca do tych miejsc. Ta energia zasila wszystkie istoty żyjące na Ziemi, a one bezwiednie kotwiczą w jej polu schodzące energie wzniesienia. Pamiętajmy, że naszym celem jest całkowity powrót do swojej mocy, co wymaga wielu karkołomnych działań, w tym chyba najtrudniejszego – bycia w świadomości. Kotwiczenie energii, które pojawiają się w ziemskim polu z różnych źródeł, w tym z ogromnej aktywności Słońca, powodują wzrost wibracji pola ludzi, indywidualnie i zbiorowo. Wybrane jednostki mają za zadanie kotwiczyć ją na planecie, czyli tak naprawdę osoby te przyjmują dokładnie tę samą rolę co czakramy. Dzieje się to bez ich wiedzy, ale w zgodzie z wolą duszy. A istoty te odczuwają zmiany w swoich ciałach fizycznych o różnym charakterze i natężeniu. Kiedy czytamy raporty Ani Architektury, możemy porównać informacje o tym, co zadziewa się w przestrzeni, z tym, co my czujemy. I tak na przykład na początku czerwca było krystalicznie czysto, a od połowy miesiąca mocno czuliśmy delikatną kobiecą energię unoszącą się w powietrzu niczym poranna mgła.
Osoby z darem kotwiczenia energii wzniesienia czują je mocniej, o ile oczywiście wiedzą, że ich odczuwanie nie jest związane z ciałem fizycznym, w którym widać jedynie skutki energii przechodzącej przez ich ciała. Pewnie teraz zadacie mi pytanie, jak rozwijać ten dar? A ja wam powiem, że bardzo prosto i trudno. Prosto. Wtedy, kiedy całkowicie wejdziecie w pole serca i zaczniecie dekodować informacje związane ze schodzącymi energiami. Trudno, jeśli weźmiecie to na umysł. Egotyczny Marian zatrze ręce i powie: mam cię, dałaś, dałeś, złapać się w pułapkę. I wtedy to potrwa, być może nawet latami. Zrób sobie każdego dnia, ale o różnych porach, wybranych przez siebie, mocne wejście w czucie energii. Niech tym zapalnikiem do wejścia w proces kotwiczenia będą na przykład informacje o białych odczytach rezonansu Schumanna albo twoja zmiana odczuwalnych emocji, na przykład z bardzo świeżej, radosnej na zupełnie inną. Może to być właśnie ten moment, ta zmiana, w którym do twoich ciał subtelnych zaczyna docierać nowa wiązka energii, którą ty dekodujesz, którą ty czujesz, a twoim zadaniem jest przekazać ją do serca Ziemi i osadzić dla dobra całej ludzkości. Nie transformujesz jej, po prostu czujesz jej przepływ. Dekodujesz w sercu, o co chodzi, czyli innymi słowy, jaki charakter ma ta energia i przekazujesz ją do centrum Ziemi. Sam fakt, że ją zauważysz i nazwiesz, będzie informacją przekazaną natychmiast do pola świadomości zbiorowej, do której również wróci, zataczając koło do serca Ziemi i z powrotem do ludzi gotowych na wzniesienie. Oznacza to, że twoja rola jest w dwójnasób istotna. Stajesz się bowiem transmiterem energii z przestrzeni do pola kolektywnego, jak również jesteś łącznikiem z mamą Gają. Wszystko zawsze kończy się dobrze. Pamiętacie jeszcze o tym? Zatem dobra wiadomość jest taka, że wszystkie istoty na linii wzniesienia obudzą się w tej inkarnacji, a pozostałe w kolejnych. Summa summarum, i tak wszyscy się obudzą. I to jest bardzo dobra wiadomość. Pięknego dnia i do następnego daru.